Siedmioletnia Polka zginęła w rosyjskim ataku. Nie żyje też jej mama. W nocnym rosyjskim ataku rakietowym na Tarnopol na Ukrainie zginęła siedmioletnia obywatelka Polski o imieniu Amelia. Dziewczynka zginęła wraz ze swoją matką podczas uderzenia w cywilne bloki mieszkalne. Atak miał miejsce w nocy z osiemnastego na dziewiętnastego listopada. Liczba zabitych w Tarnopolu wzrosła do trzydziestu jeden, rannych zostało kilkadziesiąt osób, a wielu mieszkańców uważa się za zaginionych. Siedmioletnia Polka zginęła w rosyjskim ataku. Rosja użyła ponad czterysta siedemdziesiąt dronów i prawie pięćdziesiąt rakiet. Ostrzał wymierzony był głównie w obiekty cywilne. Dwa bloki mieszkalne zostały zniszczone, wybuchły pożary. Wśród ofiar śmiertelnych są dzieci, w tym polska dziewczynka. Ministerstwo Spraw Zagranicznych potwierdziło oficjalnie śmierć polskiej obywatelki i utrzymuje kontakt z miejscowymi władzami. Reakcja polskich władz. Rzecznik M S Z wyraził głębokie współczucie rodzinie ofiary i podkreślił, że Polska stanowczo potępia rosyjskie ataki skierowane przeciwko ludności cywilnej. Ministerstwo utrzymuje kontakt z rodziną oraz udziela niezbędnego wsparcia konsularnego w Ukrainie. Eskalacja działań wojennych. Rosyjskie ataki na cywilne cele w Ukrainie spotykają się z potępieniem ze strony społeczności międzynarodowej. Polska apeluje o zaprzestanie agresji i wsparcie międzynarodowej pomocy dla ludności dotkniętej skutkami wojny.